Waszyngton może przekazywać Ukrainie broń w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Antony Blinken. Waszyngton może przekazywać Ukrainie broń w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od zgłoszenia zapotrzebowania przez Kijów. Przyspieszamy nasze działania na rzecz wsparcia Ukrainy. Waszyngton może przekazywać Kijowowi broń w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od zgłoszenia takiego zapotrzebowania, zadeklarował we wtorek sekretarz stanu U S A Antony Blinken podczas wystąpienia przed Komisją Spraw Zagranicznych amerykańskiego Senatu. W ocenie Blinkena władze U S A nie zauważyły dotychczas żadnych oznak, że prezydent Rosji Władimir Putin realnie myśli o jakichkolwiek negocjacjach pokojowych z Ukrainą. Z wypowiedzi rosyjskiego przywódcy wynikało już od dawna, że nie chodziło mu o potencjalne wejście Ukrainy do NATO jako zagrożenie dla Kremla. P A P. On od samego początku był przekonany, że Ukraina nie ma prawa być suwerennym, niepodległym państwem, ocenił szef amerykańskiej dyplomacji. dwudziestego czwartego dwudziestego piątego kwietnia Blinken jeden sekretarz obrony U S A Lloyd Austin odwiedzili Kijów, gdzie spotkali się z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim. Zobaczyliśmy w Kijowie miasto, które wraca do życia, ludzi spacerujących po ulicach, siedzących na ławkach. Mogliśmy przekonać się na własne oczy, że Ukraińcy wygrali bitwę o swoją stolicę, powiedział Blinken. Jestem dumny z tego, co Stany Zjednoczone już uczyniły na rzecz wsparcia ukraińskich władz i społeczeństwa. Utwierdziłem się w przekonaniu, że powinniśmy kontynuować nasze wysiłki, dodał sekretarz stanu U S A.